Cześć, witajcie na dzisiejszym filmie. Ceny monet 5 złotych okolicznościowych lata 2014 do 2017. Ceny uśrednione na podstawie aukcji wrzesień 2022. Podaję ceny oraz nakłady dla poszczególnych lat. Zaczynamy. 2014, 25 lat wolności, 50-60 zł za monety mennicze, nakład 1 500 000 sztuk. Zamek Królewski w Warszawie, nakład 1 200 000 sztuk, 40-50 zł za stan idealny menniczy. W 2015 Kanał Bydgoski, 1 200 000 sztuk nakładu, 40 i 50 zł. Słuchajcie, dla tych pięknych monet. Ratusz w Poznaniu, druga z 2015, 30 i 40 złotych przy nakładzie 1 200 000 sztuk. Słuchajcie, w każdym roczniku wychodziły dwie monety. 2016 Księży Młyn w Łodzi. Cena pomiędzy 20 a 30 zł, 1 200 000 sztuk. Druga moneta z tego rocznika 2016, Zamek Książąt Pomorskich w Szczecinie, 30-40 zł, 1 200 000 sztuk dla tej monety. 2017 Kaplica Trójcy Świętej na Zamku Lubelskim. Cena pomiędzy 10 a 20 zł dla 1 200 000 sztuk. I ostatnia moneta rocznika 2017 Centralny Okręg Przemysłowy, pomiędzy 10 a 15 zł, 1 200 000 sztuk nakładu. Słuchajcie, i to by były cztery roczniki w tym króciutkim filmiku. Ja Wam dziękuję, słuchajcie, za uwagę. Wyceniam monety, banknoty, rzeczy z PRL-u, znaczki na Instagramie. Odpowiadam do tygodnia. Jeżeli coś macie, to piszcie ten sam nick Zakapior PRL. A ceny, słuchajcie, dla monet z obiegu, zużytych, no to raczej będą się kształtować w okolicach nominału. Rzadko która, może te dwie pierwsze będą ciut wyżej kosztować na początku, choć moje prognozy na przyszłość przy nakładach powyżej miliona raczej nie są jakieś optymistyczne, no ale któż wie, zobaczymy, może się mylę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!